Dieta i plan, czyli medytacja dla każdego. Z Ewangelii Świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Wy jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też lampy i nie umieszcza pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciła wszystkim, którzy są w domu. Tak niech wasze światło jaśnieje przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Oto słowo Pańskie, chwała Tobie, Chryste. Tak wielu z nas ostatnimi czasy ma taki smutek w sercu z racji tego, że wielu ludzi narzeka na Kościół, wielu ludzi go depcze, wielu ludzi ciągle ma jakieś zarzuty i wielkie problemy. I obojętnie, czy są to ludzie spoza Kościoła, czy ci, którzy są w Kościele i narzekają. Jest to pewien ból serca. Ale Jezus dzisiaj mówi i stawia nam pewną diagnozę, skąd mogło się to wziąć. Mówi, że deptana przez ludzi jest tylko sól, która straciła swój smak. Więc zadajmy sobie pytanie, czy przypadkiem ta sytuacja nie jest powodem tego, że my straciliśmy smak, że nasze życie jest byle jakie, a powinno być chrześcijańskie? Albo drugie pytanie, też do rachunku sumienia. Czy jesteś światłem, które oświeca innych? Czy ludzie jak patrzą na twoje czyny, to chwalą Boga? Kiedy zrobiłeś ostatnio coś, co sprawiło, że ludzi to oświeciło? Blask tej dobroci, którą uczyniłeś, sprawiła, że ludzie pomyśleli inaczej o człowieku wierzącym, o Kościele. Nie ma co narzekać, że ktoś depcze po Kościele. Trzeba zacząć być światłem, który oświeca ludzi, którego blask sprawia, że zaczynają chwalić Boga. Wielu z nas myśli, że skoro nie robimy nic złego, to jesteśmy dobrymi chrześcijanami. Nie. Uczeń Chrystusa, oprócz tego, że nie robi nic złego, to przede wszystkim robi taką dobroć, która robi wrażenie na ludziach tak wielkie, że zaczynają pytać o Boga.